Siemanko. Postanowiłem, że nakręcę film o mojej pracy. Wiem, że mój kanał jest o tematyce budowlanej, ale jako twórca kanału chciałbym podzielić się z wami innymi aspektami mojego życia. Taki krótki, kilkunastominutowy film o tym, jak pracuję. Zapraszam serdecznie. Na co dzień jeżdżę manem TGX 440 koni, ale taka uboga wersja, bo nie ma osłon na zbiorniki paliwa, no i lusterka są czarne, plastikowe. Naczepa jest standardowej długości, mieszczą się 33 euro palety. Jak widzicie, ma dwie osie, no bo jak my tutaj na magazynie wozimy na sklepy, no to na sklepach nie ma tak dużo miejsca i jedna ta przednia oś jest skrętna, dzięki czemu możemy w dużo bardziej ciasne miejsca wjeżdżać niż takie standardowe naczepy, które jeżdżą w międzynarodówce, które mają trzy osie.
Dobra ludziska, koniec tego pitolenia. Przenieśmy się do magazynu. Jak widać, w magazynie każdy sklep ma swoje miejsce. Miejsca są ponumerowane i w odpowiednim miejscu stoi dany sklep. Stąd też wiemy, kiedy dostajemy kartkę z załadunkiem, wiemy dokładnie, gdzie stoi nasza filiala, nasz sklep. Widać, amajzę mamy długą na dwie palety lub trzy rolki. Moja amajza, no czyli wózek elektryczny, się akurat ładuje. Tu mamy zasady obowiązujące na lagrze, czyli kamizelka, klin pod koło, prędkość 20 na godzinę i tak dalej, buty ochronne. No i teraz tak, jak chcemy ładować, no to wiadomo, potrzebujemy do tego skanera. Musimy odskanowywać etykiety, które są naklejone na palety albo na rolki. No i dzięki temu wiemy dokładnie, ile czego mamy załadować. Jak widzieliście, w moim przypadku są trzy sklepy i te trzy sklepy będę musiał załadować. Ładując, zrobię sobie trzy rzędy, po to, żeby później rozładowując móc sobie załadować puste pojemniki, kontenery. Dobra, jedziemy z koksem.
I masz ci, babo, placek. Chcesz tutaj nagrać ładnie, to ci się przewróci telefon. Widzicie, jaki to pech? No to co? To jedziemy na sklep. Od razu przepraszam za jakość, ale jest noc, sprzęt do nagrywania nie jest za ciekawy, więc jest jak jest. No i jesteśmy na pierwszym sklepie. Szybkie wcofywanko. I zaraz się weźmiemy za rozładunek. Podczas rozładunku też trzeba wszystko odskanowywać. Każdą jedną paletę odskanujemy i rozładowujemy.
Po rozładowaniu towaru wbijamy w skaner puste pojemniki, boksy, rolki i ładujemy je na naczepę. Drugi sklep postanowiłem, że nie będę go Wam pokazywał, bo to by za długo trwało. Od razu przeskoczymy do trzeciego sklepu, ostatniego. Wcofywanie pod rampę. No i szybki rozładunek. Jak widzicie, z rolkami, z boksami idzie bardzo szybko. No i tutaj znowu po rozładowaniu pakujemy puste. Wbijamy wszystko w skaner.
Zamykamy binę i lecimy. No i wracamy na magazyn. Po powrocie na magazyn będzie trzeba rozładować cały lergut, puste pojemniki. No jeżeli na przykład mamy palety z jakimiś zwrotami, no to jest tam specjalne miejsce, w którym oddajemy te zwroty. Oczywiście chciałbym pozdrowić dziewczyny z Retura. Mam nadzieję, że rozumiecie, że nie mogę za bardzo nagrywać magazynu i sklepów w środku, no bo mogą sobie tego nie życzyć. Kto dotrwał do tego momentu, to podziwiam. Dzięki za oglądanie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli osoby, które oglądają mnie pierwszy raz, mnie zasubskrybują. I bardzo dziękuję moim subskrybentom za to, że obejrzeli mój kolejny film. Trzymajcie się i miłego dnia. Na razie.